Cześć, mam na imię Karol. Jestem nauczycielem fotografii i mówię bardzo poważnie, bo przed nami być może najważniejsza książka w historii fotografii współczesnej żyjącego artysty Williama Egglestone'a. Złóżmy w tym krótkim filmem hołd mistrzowi. Guide Williama Egglestone'a to jest książka, która rozwaliła system. W 1972 roku zaprezentowana wystawa w Museum of Modern Art pokazała, że to, co było do tej pory, to, co było w XIX wieku, w pierwszej połowie XX wieku, się kończy. Egglestone jako pierwszy fotograf pokazał fotografię kolorową w Muzeum Sztuki. To był już szok. Po drugie, tematy jego fotografii to nie są klasyczne ujęcia fotograficzne portretu, pejzażu. Wymykają się z klasycznych, skostniałych już wtedy konwencji. On pokazuje faceta z filiżanką na tle jakichś obrazów. Puste pomieszczenie. Dziecko w ogródku. To był szok. Blow up. Wszyscy go krytykowali, oprócz oczywiście Szarkowskiego, który był kuratorem tej wystawy i innych być może artystów czy ludzi, którzy po prostu patrzyli na fotografię nie przez pryzmat tego, jaka ona powinna być, tylko patrzyli świeżo. Mam takiego przyjaciela Cypriana, on jest biznesmenem. Ale ja mu zawsze fotografię pokazuję, bo ja wiem, że Cyp ma takie na maksa świeże patrzenie, że on nie ocenia, nie zna historii, nie wnika w to, patrzy i mówi, to działa albo to nie działa. I trochę ze zdjęciami Egglestone'a jest w ten sposób. Patrzysz, albo ono działa, albo nie. Na mnie działają wszystkie. Zwróćcie uwagę, w tym albumie Guide jest bardzo fajnie zrobiona, zagospodarowana przestrzeń strony, mianowicie niektóre zdjęcia są wyżej, niektóre po środku. Patrzcie, to jest wyżej, to jest po środku. A są zdjęcia, które na przykład znajdźmy, są, no znajdźmy, o, na przykład po prawej, ale też są takie, które są niżej. Było takie, które jest niżej. Cięcie. O, jest, to jest niżej. Chodzi o to, że kompozycja fotografii, ciężar tego, co jest na zdjęciu, też determinuje, jak zdjęcie jest w układzie strony. I to jest w ogóle bardzo interesujące. Egglestone podszedł do tego albumu w sposób nowatorski na każdej płaszczyźnie. No i można śmiało powiedzieć, że jest ojcem nowoczesnej fotografii. Kolor, brak ograniczenia takiego tematycznego, świeże popatrzenie na publikację, na książkę jako wydawnictwo prezentujące fotografię. Ja mam dwie takie książki. Jedną mam w pracowni, a drugą mam w domu, bo ja muszę ją mieć zawsze przy sobie. Guide Egglestone'a. Życzę miłego dnia i zachęcam do pobrania spisu lektur Karola. Link pod filmem. Cześć!